Słowa Ewangelii według świętego Jana. Obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. W uroczystość Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski czytamy fragment Ewangelii Janowej. Przyjęcie Jana jako syna Maryi ma podwójne znaczenie. W sensie dosłownym Jezus powierza opiece ucznia swoją matkę. Pamiętajmy, że w starożytności wdowa była bardzo nisko w hierarchii społecznej i jej utrzymanie zależało od syna. Ale nie chodzi tutaj tylko o ten sens dosłowny, o utrzymanie materialne. Chodzi o coś więcej. Jezus, narodzony z Maryi, teraz z krzyża niejako przyjmuje umiłowanego ucznia do swojej rodziny. Staje się jego bratem. Tym samym uczeń ten staje się dzieckiem Bożym, a Maryja jego matką. Dlatego wyznajemy, że Maryja jest matką wszystkich wierzących. Kult maryjny w Polsce wyraża wiarę ludzi w to, że Matka Boża jest z nami, że opiekuje się nami. Wyraża pragnienie, że chcemy być jej dziećmi, aby ona była w naszych domach, w naszym domu, jakim jest Polska. Dzisiejsza uroczystość ustanowiona po I wojnie światowej nawiązuje szczególnie do obrony Jasnej Góry w 1655 roku przed Szwedami i niezwykłej interwencji Matki Bożej. Także do ślubów Jana Kazimierza, które miały miejsce rok później, a także do uchwalenia Konstytucji 3 maja. Historia Polski odczytywana z wiarą często przypomina nam, że tak jak Matka Jezusa była przy swoim Synu w najtrudniejszej godzinie, tak jest z nami, ze swoimi dziećmi i opiekuje się nami, aby po trudach krzyża dotrzeć do radości zmartwychwstania.